Witam serdecznie, drogie byczki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przynoszą dla Was na ten tydzień. Co dla naszych byczków. Kochani, warsztaty, przypominam, dla tych, którzy chcą wziąć udział w warsztatach. Drugi, trzeci, czwarty, tam macie w opisie, są warsztaty opisane. Wszystko, w razie czego proszę o kontakt dla osób zainteresowanych. I lecimy, co dla naszych byków na ten tydzień. Też czysta droga. Co to wszyscy z tą czystą drogą? Coś będziecie tutaj zakańczać, coś tworzyć. Byki coś od czegoś odchodzą. Zapominacie o przeszłości. Wyrzucacie, wiele byków wyrzuca przeszłość przez okno, jak to się mówi. Idziecie w świat. <clears throat> Piękna, piękna energia. Wiele byków żegna się z trygonem wody, ale bez żalu. Bez żalu, bo to jest tak jakby trygon wody w szczególności mi się tu pokazuje trygon wody, aczkolwiek może być różnie, ale na rzecz rodziny, na rzecz dobrego samopoczucia, na rzecz, bo to może być i praca, to nie muszą być związki, kochani, ale tak jakby z waszego zespołu odchodzi, z waszego zespołu, z waszego życia odchodzi trygon wody, idzie sobie w świat lub to wy odchodzicie od danego towarzystwa, tak, bo tu się pokazuje czysta droga od przeszłości, czyli zamykacie tą przeszłość, idziecie, bo bałyście się, że sobie już w tym nie poradzicie. Najbardziej wam żal tak jakby jednej persony, jednej osoby, czy jest to pani, czy jest to pan, ale jest to trygon wody, najbardziej mi się pokazuje. Może być trygon powietrza, natomiast powiedziałabym, że jest to trygon wody, tak, ale zostawiacie coś za sobą, macie czystą drogę, należycie do świata bardzo dobrze, bo wiele decyzji, życiowych decyzji, bo to są życiowe decyzje, szybkie decyzje, wbrew temu można by rzec, że to są bardzo szybkie decyzje, chwilowe dosłownie, ale one mówią o tym, że przewartościowywujecie swoje życie, tak? I idziecie tak naprawdę, otwieracie się na coś nowego, na nową miłość, na coś nowego, na nowe doznania, na nową miłość, na nowe związki, na nową pracę, na nowe przyjaźnie, na nowe znajomości, tak? Bo tutaj i tak się pokazuje. Natomiast <clears throat> odcinacie coś, jakąś cząsteczkę ze swojej przeszłości, ona po prostu obumiera w tym tygodniu i to ma, ja bym powiedziała, że ma to bardzo dobry oddźwięk, bo tutaj jest później siła, później jest ten głupiec, jest dziesiątka kielichów i jest świat, tak, i jest ta maleńka nutka, ale macie asa buław, on was pcha, czyli tak jakby to jest wpisane w wasz los, to jest wpisane w wasze życie, wy to musicie zrobić, wy to musicie przepchnąć, bo byście inaczej po prostu nie mogły funkcjonować, tak? Tutaj są jakieś zamknięte działalności, ale bez jakiegoś tam żalu, tak? Tylko być może chodzi o pracownika, że trzeba, jeżeli mieliście pracownika czy pracowników, No to coś trzeba z tym zrobić, tak, gdzieś tutaj jest troszeczkę żalu, ale to jest odejście od tego, to jest stworzenie. Natomiast jest wiele też byków, jest druga historia, że wiele byków po dłuższych poszukiwaniach pracy znajduje pracę, szybka decyzja, ktoś podejmuje decyzję, przyjmuje Was do zespołu, ale powiem tak, jeżeli jest to trygon wody i przyjmuje Was do zespołu, to długo tam nie zabawicie, o tyleż mogę powiedzieć, zmieniacie samych siebie, zmieniacie samych siebie, zmieniacie tak jakby wiele byków jest po ciężkich chorobach, po bardzo ciężkich doznaniach przede wszystkim pokazuje mi się, także tutaj jest tak jakby, no moi drodzy, tutaj przekształcacie swoje energie, także moi drodzy, uważam, że nic dodać, nic ująć, bardzo fajne energie. Jeżeli zdrówko, to bym powiedziała tylko ciśnienie, nadciśnienie i bóle głowy, bo to jest tak jakby krew lub jakaś zakrzepica, coś się dzieje z żyłami. Poza tym nic złego, kochani, nie widzę. Powiem tak, energię macie bardzo fajną, bo to jest energia budująca, energia czyszcząca, ale jednocześnie tak jakby coś, co było stare, coś, co nie funkcjonowało, to dla Was przestaje tak jakby istnieć. I to jest piękne, tak, bo to przestaje, to nie funkcjonowało, Wy się baliście, że jeżeli to zrobicie, no to tak jakby zawali się świat, a tu się pokazuje, że macie szybka decyzja, dziesiątka kielichów się rodzi, tak, czyli coś zdrowego, tak, coś zdrowego w waszym życiu, jest ta siła, jest ta dwójka, czyli przeobrażenie, tak, mamy niby tą nieskończoność, ale ja zawsze mówię, że to jest przejście o 180 stopni, czyli tak naprawdę ta głowa, trzeba spróbować czegoś nowego, tak, i świat, cały tydzień towarzyszy wam świat, są 3, 4 karty, słuchajcie, tak jakby w krzyżu się tworzyły, mamy siłę, dziesiątkę kielichów, świat i asa buław, więc tak naprawdę to są energie niesamowicie mocne. Byk jest niesamowicie silny, więc powiem tak, jeżeli macie jakieś decyzje ciężkie do przepracowania, to ten tydzień będzie bardzo dobry, żeby scementować się w czymś nowym i do takich decyzji dokonać. Pozdrawiam, kochane byczki, serdecznie, buziaczki, hej, pa, do kolejnego czytania.